Po raz drugi Run Team Rydzyna. Pogoda dopisała, a to co najważniejsze, frekwencja, bardzo duża frekwencja.
3, 2, 1, start! Powodzenia! I mamy pierwszego zawodnika, który dobiegł do mety. Brawo, panie burmistrzu. Brawo. Chyba 5,5. Czyli mamy pierwszą zawodniczkę, która dobiegła na 5,5. I mamy pierwszego zawodnika w biegu na 11 km. Mieszkaniec gminy Rydzyna, Tomasz Misiak.
Trasa bardzo fajna, wymagająca, pogoda dopisała, frekwencja też super, pogoda, także no co więcej, zachęcamy na przyszły rok, postaramy się też zorganizować bieg. Mam nadzieję, że nam się uda, sponsorzy dopiszą, pogoda jak na zamówienie, także zapraszamy.
Przede wszystkim dziękujemy wszystkim za tak liczne przybycie. Pogoda zamówiona, uśmiechy na twarzach wszystkich zawodników, myślę, dopisywały. Dzieci również bardzo zadowolone z biegu. Myślę, że nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić na przyszły rok.
Bardzo dziękujemy biegaczom, którzy przybyli na nasz bieg, drugą edycję Rydzyna Run. Bez Was praktycznie tego biegu ten bieg by się nie odbył. Bardzo liczna grupa zarówno biegaczy z Rydzyny, jak i okolic, a także spoza naszych rejonów.
Było nas ponad 150 i myślę, że za rok zdecydowanie będzie nas więcej.